Siemanko wszystkim, z tej strony koreański Pjoter, witam na kanale i w dzisiejszym odcinku pokażę wam koreańskie wesele. Dotarliśmy właśnie do Ulsan. Ulsan to jest miasto położone na południu Korei, gdzie właśnie ta uroczystość ślubna będzie się odbywała. Jest to w ogóle mój drugi ślub połączony z weselem w Korei. Pierwszy był chyba z dwa lata temu, także dobrze będzie sobie to odświeżyć. Oczywiście wszystko, co będę mógł, nagram i wam pokażę w tym oto materiale, także zostańcie do końca. Niestety podróż się jeszcze nie zakończyła. W ogóle to jechałem tak około trzy godziny pociągiem, ale podróż się jeszcze nie zakończyła, bo będę musiał jeszcze jechać godzinę autobusem, także widzicie, lekko nie ma, ale myślę, że będzie warto, bo podobno będzie bardzo dobre jedzenie, a jestem bardzo głodny, więc świetnie się składa.
던킨도너츠에 오신 것을 환영합니다.
Powiem tak, chciałem zamówić kawę, ale dość drogo. Chyba dlatego, że to dworzec, albo dlatego, że to Dunkin' Donuts. Generalnie kawa w Korei, no to myślę, że tak wiecie, taką po prostu americano, kawę czarną z lodem, to można spokojnie kupić za jakieś pięć sześć złotych. Więc jak tutaj widzę za dwukrotność tej ceny, to jakoś tak, oh, jakoś tak mnie skręciło, nie? <laughs> Więc wytrzymam do wesela, wiecie, nie ma co być zbytnio chciwym. Zobaczcie, kto idzie. Say hi in Polish.
Dzień dobry.
<laughs> Cute. Właśnie moja ukochana, już narzeczona muszę wam powiedzieć, powiedziała, że to jest nasz autobus, więc zaraz wsiadamy. Zanim wejdziemy do autobusu, muszę zadać Sujin ważne pytanie. 폴란드어로 좀 말해주세요.
Dzień dobry. Przepraszam, nie rozumiem.
Brawo! Uuu. Prawie dotarliśmy. Wysiedliśmy z autobusu, jak widać, ale jeszcze jest dziesięć minut na piechotę. Mogę wam pokazać za to okolice. Nie wiem, czy to jest specjalnie jakaś zachwycająca okolica, ale wam pokażę i tak. Jakiś festiwal też jest tutaj w okolicy.
구청에서 남울산 우체국까지요. 약 사백 미터를 차 없는 거리로 조성해서 진행되는 예술 문화 페스티벌입니다.
No jest festiwal. To jakiś artystyczny, jak widać.
모두가 만들어가는 축제인데요.
No ładne to.
자, 페스티벌 오늘 하루 종일 이어지니까요. 여러분들 계속해서 즐겨주시면
Widzicie, nawet na festiwal się załapaliśmy. Jest i piwo, są i tteokbokki, jest i pieseł. Słodki pieseł.
한 오 분, 육 분?
Sujin powiedziała właśnie, że zostało nam pięć sześć minut. Jak słyszycie, komunikuję się z nią po koreańsku. Także wiecie, raczej nie będzie potrzeby napisów.
고래.
O, pokażę wam coś. Zobaczcie.
To jest wieloryb. I wieloryb jest tu dlatego, że Ulsan to jest miasto wielorybów, bo kiedyś tu faktycznie były wieloryby. Więc generalnie i macie wieloryby na chodnikach i są też wielorybie muzea. W jednym byłem. Więc no, ładne miasto, co? Moja ukochana pochodzi z Ulsan, dlatego byłem już w tym mieście. No i oczywiście siłą rzeczy miała tutaj koleżanki. I ta koleżanka, jedna właśnie z nich się dzisiaj żeni. Znaczy wychodzi za mąż. <laughs> Wybaczcie, już zapomniałem polski. W sumie to tak teraz pomyślałem, że jak zapodaję wam jakieś ciekawostki, to chyba powinienem skierować kamerę na twarz. Jak widzicie, właśnie taki ze mnie profesjonalny vloger. Ale słuchajcie, zostańcie ze mną po prostu na tym kanale dłużej. Myślę, że to się poprawi. A jak nie, to przynajmniej może będzie śmiesznie, że jestem e, niedorajdą w tej oto kwestii, jak i w wielu innych. O, annyeonghaseyo. Jaszczurki. Właśnie, właśnie jakieś dziecko powiedziało, że ma bardzo słodkie te jaszczurki, tylko że on ma, czyli mama, no raczej by nie była zachwycona, więc i sprzedawca, i tata, który był obok, śmiechnął. Moi drodzy, widzicie ten budynek? To tam. Już niebawem. Tam, da, da, dam, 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 dam. To tu. Boram. Boran Convention. Dobra, wchodzimy do środka, więc teraz będę musiał trochę tak, wiecie, tak po kryjomu nagrywać, albo i nie. Czujecie to? To ujęcie zza pleców. Normalnie jak w jakimś filmie. Śledzimy główną bohaterkę. Tak naprawdę to jest główna bohaterka tego vloga. Ja to tam, wiecie, tylko narrację uskuteczniam. Jak każdy szanujący się gość, musimy skorzystać z bankomatu. Oczywiście w celu zgarnięcia hajsu dla pary młodej, bo też na wejściu daje się kopertę, także tutaj akurat no, jest pewne podobieństwo między polską a koreańską kulturą. Po prostu pieniądze.
Klasycznie przed wejściem na chyba jakiekolwiek wesele w jakimkolwiek kraju daje się koperty z pieniędzmi. I ogólnie jeśli chodzi o kwotę, jeśli nie jest się jakąś bliską osobą dla państwa młodych, no to daje się około stu tysięcy wonów, czyli tak trzysta złotych z kawałkiem. Na koreańskie wesele zapraszani są oczywiście znajomi oraz rodzice państwa młodych, ale co ciekawe, i tutaj jest to znaczna różnica kulturowa między Koreą a Polską, bardzo często rodzice państwa młodych zapraszają swoich przyjaciół oraz też przyjaciół przyjaciół na taką uroczystość. Jest to swego rodzaju pochwalenie się, że moja córka czy też mój syn właśnie się żeni. Dlatego też przyjaciele, koledzy, patrzcie, to mój syn, to moje dziecko. Z tego względu zdarza się, że na takiej uroczystości pojawia się około trzystu czy czterystu gości. W ramach rozpoczęcia ceremonii najpierw wchodzą matki państwa młodych. I tutaj matki ubrane są właśnie w tradycyjne stroje koreańskie, czyli hanboki, i kolorystyka tych strojów nie jest przypadkowa.
Różowy hanbok zakłada matka panny młodej, natomiast niebieski pana młodego. Po uroczystym wejściu matek wchodzi pan młody, no i oczywiście po wejściu pana młodego czeka on na pannę młodą, no i creme de la creme, panna młoda wchodzi i dołącza do swojego, no przyszłego, a w zasadzie już zaraz małżonka. Całą uroczystość prowadzi tak zwany M C, mistrz ceremonii, który oczywiście ma spisany pewien skrypt, no i oczywiście opowiada, żartuje sobie i tak dalej, więc często rzucił dobre żarty, bo ludzie się śmiali. Czasami na scenę, poza wodzirejem, poza prowadzącym, wchodzą też przyjaciele, znajomi państwa młodych. I pierwsza para, która weszła na scenę, to są ludzie, dzięki którym państwo młodzi się poznali. Czyli swego czasu kolega powiedział, no ja mam takiego kolegę, a koleżanka powiedziała, no ja mam taką koleżankę, myślimy, że byliby niezłą parą, no to może ich razem spikniemy. I jak widzicie, osiągnęli sukces. Drugi duet to przyjaciele pana młodego, którzy uznali, że zrobią mu swego rodzaju performance i odśpiewają piosenkę z niewielkimi, ale jednak elementami tanecznymi. Jest to bardzo częsta praktyka w koreańskich weselach. Na weselu, którym byłem trzy lata temu, koleżanki panny młodej zrobiły nawet prezentację, która leciała na rzutniku i też właśnie odśpiewywały jej piosenkę. Chyba jedną z największych różnic kulturowych jest fakt, że nie mamy dań, które są nam dostarczane do stołu, tylko jest wielki bufet, wielki szwedzki stół. No i oczywiście wedle własnego uznania można sobie nakładać jedzonko. Ale nie tylko jedzenie jest w ramach właśnie tego szwedzkiego stołu, bo są też lodówki z alkoholem. I alkohol, który się pije na weselach, to jest klasycznie piwo oraz soju, czyli ich nieodpowiednik wódki. Soju jest znacznie słabszy niż wódka, o około dwadzieścia procent, dwadzieścia punktów procentowych i w zasadzie no smakuje właśnie jak słabsza wódka. Natomiast przez to, że wesele trwa około dwóch godzin, no to wiecie, to nie jest taka balanga jak na polskich weselach, więc średnio nawet kto pił alkohol, jeśli już to jakieś jedno piwo i po prostu szło się do domu.
No i wiecie co, moi drodzy? I to jest koniec. Trwało to od trzynastej do piętnastej, tylko dwie godziny. I w zasadzie cała ta część formalna, cały ślub w zasadzie trwał jakieś trzydzieści minut, tylko i wyłącznie. Czyli w zasadzie to było tak. Wchodziły mamy państwa młodych, wchodził pan młody, wchodziła panna młoda, składali sobie przysięgę i potem przyjaciele państwa młodych właśnie im tam śpiewali piosenki, życzyli, życzyli wszystkiego dobrego z okazji, wiecie, no, ślubu, na nowej drodze życia i tak dalej. I potem były zdjęcia. Zdjęcia najpierw z rodziną, a potem z przyjaciółmi państwa młodych i potem szło się właśnie na górę jeść. I to jest tyle. Dwie godziny i z głowy tak naprawdę. Ale muszę Wam powiedzieć, że Pieniędzy na to trzeba wyłożyć naprawdę, naprawdę dużo. Słuchajcie, no, kultura jest zupełnie inna, nie ma czegoś takiego jak wesele, nie ma czegoś takiego jak, wiecie, jakieś, jakieś imprezowanie, jakaś zabawa właśnie po już całej tej oficjalnej ceremonii, więc trzeba obejść się smakiem i zadowolić tym, że można było się napić piwa i soju w właśnie tej części bufetowej, no i najeść się dosyta, co też zrobiłem. Naprawdę jestem w tym momencie pękaty, zjadłem tyle różnego rodzaju mięsa, tyle ciast i tak dalej, że nie będę ukrywał. Jestem usatysfakcjonowany, ale wiecie, no w porównaniu do polskich wesel, no ja mam taki w pewien sposób niedosyt, że aż chciałoby się czegoś jeszcze, czegoś więcej. No ale cóż, wiecie, no człowiek się tak wystroił, no i, no i to tyle. Niedługo będziemy po prostu szli sobie do kawiarni, bo mamy jeszcze u, trzy godziny do pociągu. Yy, no a potem pociągiem znowu do Seulu i... Więc to by było w zasadzie tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Dajcie znać, jakie macie odczucia związane z koreańskim weselem i czy forma vlogowa Wam się podobała. Trzymajcie się i do następnego. Pa, pa. I czekajcie jeszcze chwilę. Zrób pa, pa. Bye, bye. Do widzenia.
가자.
Do widzenia.
가자.
Okej, Kadzia to znaczy chodźmy. No to idziemy. Pa, pa.